Deszcz, miało być słońce. Może będzie później. Ogólnie to tak, jedziemy na jeden z tych 5 ośrodków, a czytaj o dokładnie na ten tutaj środkowy, Skolnity. Bo tak sobie wymyśliłem, robię dzisiaj wyjazd na Skolnity. I co? Mamy busa firmowego, no więc to jest nasz bolid na dzisiaj. Dawno go nie widzieliście w sumie. Zbieramy ekipę i jedziemy. Mam nadzieję, że pogoda tam była lepsza i polatamy sobie dzisiaj Tiger Line'a. To jest A-Line, który chcę polecieć fest, bo podoba mi się, jak wygląda na zdjęciach. Więc też go chcę przetestować jakby na żywo, tak. Jak się nie ma, co się lubi, się kradnie, co popadnie, co w rączki wpadnie. Tu jest Forbidden, jest upchany na 30, mniej, nie no, 30 centymetrach. Jak ktoś się spyta, czy da się do trafika upchać 6 rowerów, to zaraz na to odpowiem, bo jeszcze w sumie nie wiem. Na luzie. Na trafika się wszystko upcha. Widzimy się, jak już wszystko spakujemy i wam odpowiem wtedy na pytanie, czy da się upchać do trafika 6 rowerów.
A few moments later.
Czy dało się upchać 6 rowerów i 6 osób do trafika?
Kurwa. Oczywiście, że tak.
Idziemy po karnet i idziemy jeździć, nie?
Będziemy jeździć.
Jedziemy, jedziemy. Nie ma miękkiej gry, nie ma miękkiej gry.
Patrz, wstawka do filmu.
Nie jest na kolebach 0.
Dobra, let's go. O kur... Let's go. 54 Camp XD. Oczywiście koło enduro wozu nie mogliśmy przejść obojętnie, więc musieliśmy sobie zrobić takie zdjęcie. I ogólnie no z pierwszych lapsów to ja wam oczywiście nie mam co pokazywać za bardzo, no bo nie były ani szybkie, ani fajne. Jedyne co to dostawałem zadyszki, a pokażę wam dalszą część jazdy.
Nagrałeś to?
No, już chciałem po śmieciarkę dzwonić. O! O!
Tutaj sugerowaliśmy się poradnikiem sama pielgrzyma. Dobra, będzie.
Dobra, będzie.
Lepiej niż z fabryki.
Wniosek, kanion chuj daje gwiazdki.
Ale sam pielgrzym uczy.
Ale sam Pilgrim nauczył, jak to trzeba robić. Bierzesz śrubokręt, nakrętkę, kamień i
Siedzi.
Jest pięknie. A zobacz, ja pragnę zauważyć. Chodź tu. Czy wiesz, z czego jest ten kap?
Widzicie ten kap?
Wiesz, z czego jest ten kap? Cap My Ride. Zapraszam, link w opisie.
A miałeś pierwszy, idziesz pierwszy?
No tak, ty jedź pierwszy, bo ja nie wiem, co to jest za trasa w ogóle.
Tak po prostu przeszliśmy do pierwszego i jedynego w tym dniu testu trasy czerwonej, dokładniej Red Natural. Czemu jedynego? Bo ta trasa naprawdę mi nie przypada do gustu, nie podoba mi się za nic, ale przejechać się trzeba było.
Faktycznie trochę spiała ta trasa. Chcemy ją jechać na pewno?
Ale jest lepiej.
No to dobra.
Pierwszy przejazd po tej trasie. Tak nie ogarniam, co się dzieje trochę.
Pierdolę, jakbyś chciał jakiś korzeń.
Red Natural, ESA. Elo. Jak tam po paru zjazdach?
Jest super.
A ty?
Też tak myślę, ale paradoksalnie to jednak pizga trochę tym wiatrem.
Ja mogę powiedzieć tak. Styrta się pali, bo styrtę ktoś podpalił. Jak oceniam Wisłę Skolnity? Bardzo fajny bike park.
Podsumowanie, czy to jest lepsze niż Szczyrk?
Nie. Ale jak widać, bardzo fajnie, bo chłopaki kopią.
Przebijesz.
Jakby naprawdę to, co tutaj budują, to jest mocne.
Są.
Ja szanuję.
Ja też.
Dobra, jedziemy.
Popieram to.
Elo.
Po pierwszym nieudanym podejściu do A-Line'a, czyli do Tiger Line'a, spróbowaliśmy to przejechać i skoczyć jeszcze raz.
Michał mi o tym powiedział, że mogę jakby zblokować <laughs> ale nisko, że mogę zblokować damper Vorsprunga i będzie mniej czuły, ale będzie na hopy lepszy. Testuję i faktycznie tak można i to działa. Zajebiste.
Na koniec zostawiliśmy sobie oczywiście to, co mi się tym ja lubią najbardziej, czyli oczywiście Downhill, trasa ciemna, naturalna, tak, dark natural, przetłumaczyłem po prostu. Naprawdę jedna z najlepszych tras w tym bike parku i ogólnie ten bike park naprawdę oceniam na duży plus.
Nie no, to nie jest duże, tylko tam
Tam gorzej. Naturalna jazda.
ciemny, naturalny. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Matko błąd.
Wow!
I nie wypiąłbym się. Ci na pierwszy raz.
Dobra, let's go.
No, tylko nie, ja mam jechać pierwszy?
Tak.
Jezu, jakie ty mnie sytuacje stawiasz.
Wow. <laughs>
A wiesz, co zrobiłem?
Co?
Wjechałem jakby od wewnętrznej linii, nie?
No.
I korzeń, w sensie pniak, przednim kołem zajechałem po lewej od pniaka i mi obróciło.
No, póki co koniec jazd, zbieramy rzeczy, czekamy jeszcze na chłopaków, aż skończą jeździć. Ja już rower mam zapakowany. Tomek na rower, żeby zapakować, musi poczekać. No i tyle. Jeszcze pewnie się do was odezwę, jak wszystkich zbiorę i zapytamy się, jak im się podobał dzisiejszy wyjazd. Jak ci się podobał wyjazd?
Ty, zajebiście było, polecam. I mam nadzieję, że w następnym tygodniu też jedziemy. Tylko następny wyjazd sponsorujesz, nie?
Aż tak dobrze to nie zarabiam, nie?
No co, no witam. Dali my se trochę w palnik. Było spoko, ale pamiętajcie najważniejsze. Szef to
Dzień dobry, a więc tak, nienawidzę
Mocna petarda. Yo!
Endur chciał ze mną zdjęcie, no i się nie dziwię. Mam nadzieję, że w następnym tygodniu też pojedziemy.
Cieszę się, że wszyscy mają nadzieję, że pojadą w następnym tygodniu. Co ja mogę powiedzieć? Bardzo się cieszę, że wszyscy obozowicze przeżyli. Bardzo zgrana ekipa. Polecam wam zostawić suba na kanale, łapkę w górę i dzwoneczek. I widzimy się w następnym filmie. Yo!